Istnieje prawda o kobiecym mózgu, którą współczesna nauka dopiero zaczyna odkrywać. Odkrycie, które wyjaśnia, dlaczego niektóre kobiety potrafią przekraczać granice i manifestować niezwykłe rzeczywistości, podczas gdy inne tkwią uwięzione w ciągłej walce. To nie genetyka, nie szczęście, nie przywilej, to szczególna zdolność neurologiczna, którą posiada każda kobieta. Ale tylko nieliczne nauczyły się ją aktywować. W ciągu najbliższych 12 minut odkryjesz, jak pozornie zwyczajne kobiety wykorzystują protokół Dispenzy, aby uzyskać dostęp do stanów świadomości, które dosłownie przeprogramowują ich rzeczywistość w zaledwie 63 dni. To, co ujawniają najnowsze badania neurobiologiczne, jest zaskakujące. Kobiecy mózg posiada unikalną zdolność synchronizacji między prawą i lewą półkulą, która, gdy zostanie prawidłowo aktywowana, tworzy stan neurologiczny zwany spójnością gamma, stan, którego osiągnięcie mnisi buddyjscy potrzebują dziesięcioleci. Ale kobiety mogą uzyskać dostęp do niego za pomocą specjalnego protokołu. Pytanie nie brzmi, czy możesz stać się niezwykła. Pytanie brzmi, co uniemożliwia aktywowanie tego potencjału, który już istnieje w tobie. To, co powstrzymuje większość kobiet przed działaniem na pełnych obrotach, to nie brak wysiłku. To to, co Joe Dispenza określa jako neurochemiczne uwarunkowanie. Uzależniający cykl myśli, emocji i zachowań, który dosłownie uzależnia mózg od ograniczających stanów. Za każdym razem, gdy pojawia się znajomy, pełen wątpliwości tok myślenia, mózg uwalnia specyficzną kaskadę neuroprzekaźników. Te substancje chemiczne, kortyzol, adrenalina, określone peptydy, tworzą charakterystyczny podpis, który twoje ciało rozpoznaje jako ciebie. Ta chemiczna tożsamość staje się twoją neurologiczną strefą komfortu. Nawet wtedy, gdy utrzymuje cię w ograniczeniach, ciało migdałowate, centrum strachu w mózgu, stale skanuje otoczenie, szukając potwierdzenia twoich ograniczających przekonań. Hipokamp przechowuje wspomnienia związane z tymi emocjami, tworząc pętlę sprzężenia zwrotnego, która utrwala twój obecny stan. Gdy próbujesz zmienić się jedynie siłą woli, napotykasz rzeczywisty opór biochemiczny. Twoje ciało dosłownie odczuwa brak znajomej, chemicznej tożsamości. Nawet jeśli ta tożsamość jest zdefiniowana przez ograniczenie. Kobiety, które pozostają zwyczajne, nie są mniej oddane ani zdolne. Po prostu nie wiedzą, jak przerwać ten cykl neurochemicznego uwarunkowania, który utrzymuje ich mózg w działaniu w ramach znanych i przewidywalnych parametrów. Podstawowa różnica między kobietami zwyczajnymi a niezwykłymi nie leży w tym, co robią. Leży w tym, jak potrafią przekroczyć to neurologiczne uzależnienie od znanego i uzyskać dostęp do tego, co Dispenza nazywa kwantowym progiem, portalem do możliwości wykraczających poza ich obecne programowanie. Najnowsze badania neurobiologiczne ujawniają coś zaskakującego. Kobiecy mózg posiada cechy strukturalne, które czynią go wyjątkowo odpowiednim do transformacji za pomocą metody Dispenzy. Badania obrazowania mózgu pokazują, że kobiety naturalnie posiadają większą łączność między półkulami mózgu za pośrednictwem ciała modzelowatego, struktury łączącej prawą i lewą stronę mózgu. Ta zwiększona łączność pozwala na bardziej wydajną integrację między korą przedczołową, centrum myślenia analitycznego i planowania, układem limbicznym, centrum emocji i pamięci, podwzgórzem, regulatorem hormonów i stanów ciała. Podczas gdy męski mózg zazwyczaj przetwarza informacje w bardziej skompartmentowany sposób, kobiecy mózg naturalnie integruje poznanie, emocje i odczucia cielesne. Dokładnie triadę niezbędną do kwantowej transformacji, której uczy Dispenza. Ponadto kobiety wykazują większą naturalną aktywność w falach mózgowych alfa, w stanie portalowym między świadomością a podświadomością, który ułatwia głębokie przeprogramowanie. Ta zwiększona zdolność do stanów alfa jest wzmacniana w pewnych okresach cyklu hormonalnego kobiety, tworząc okna o wysokim potencjale dla przyspieszonej transformacji. Kobiece serce wytwarza mierzalnie bardziej spójne pole elektromagnetyczne, gdy jest aktywowane za pomocą wysokich emocji, takich jak wdzięczność i współczucie. Ta koherencja serca w połączeniu z zamierzonym skupieniem umysłu tworzy to, co Dispenza nazywa energetycznym podpisem, który komunikuje się bezpośrednio z polem kwantowym. W istocie neurobiologia kobiet jest już wstępnie skonfigurowana do rodzaju transformacji, którą ułatwia metoda Dispenzy. Kwestia nie polega na rozwijaniu nowych zdolności, ale na aktywowaniu uśpionych potencjałów, które już istnieją w unikalnej strukturze neuronalnej kobiety. Sandra, 42-letnia matka dwójki dzieci i księgowa, żyła tym, co opisywała jako życie idealnie odpowiednie, ale całkowicie zwyczajne. Pracowała w tym samym biurze od 17 lat, utrzymywała stabilny, ale odległy związek małżeński i stale odkładała swoje marzenia o założeniu własnej firmy, powołując się na odpowiedzialność i nieodpowiedni czas. Fizycznie Sandra cierpiała na przewlekłe migreny, które lekarze przypisywali nieuniknionemu stresowi współczesnego życia. Emocjonalnie opisywała swoje życie jako szare, ani depresyjne, ani naprawdę szczęśliwe. Krytyczny moment nadszedł, gdy podczas warsztatu Dispenzy czujniki zmierzyły aktywność mózgu Sandry podczas medytacji prowadzonej. Wyniki Pokazały, że jej mózg pozostawał głównie w wysokoczęstotliwościowych falach beta, stanie zestresowanego przetwarzania związanego z ciągłym myśleniem analitycznym, nawet podczas głębokiej medytacji. Sandra zobowiązała się do pełnego protokołu Dispenzy na 63 dni. Jego specyficzne elementy: 45 minut dziennie medytacji prowadzonej skoncentrowanej na koherencji serca. Rozpoznawanie i świadome przerywanie automatycznych wzorców emocjonalnych, intencjonalne generowanie wysokich stanów niezależnych od okoliczności zewnętrznych. Wizualizacja wieloczuciowa pożądanej przyszłości przy jednoczesnym utrzymywaniu wysokich emocji. Pierwsze 3 tygodnie charakteryzowały się intensywnym oporem. Jej ciało dosłownie odczuwało brak jej znajomej chemicznej tożsamości, niepokoju i powściągliwości. Doświadczyła tego, co Dispenza nazywa zespołem odstawienia emocjonalnego. W czwartym tygodniu Sandra zgłosiła pierwszy transcendentalny moment podczas medytacji, uczucie rozpuszczenia granic ciała i ekspansji poza przestrzeń i czas. Czujniki EEG wykazały, że jej mózg przeszedł w stan spójności gamma, fale mózgowe związane ze stanami podwyższonej świadomości i głębokiego wglądu. Po 49 dniach zaczęły pojawiać się niewytłumaczalne zdarzenia synchroniczne. Przypadkowe spotkanie, rozmowa z klientką. Otworzyła przed Sandrą drzwi do niespodziewanej współpracy, idealnie wpisującej się w jej wizję biznesu. Jej małżeństwo nabrało nowego blasku, bez wysiłku, bez wielkich zmian. A co najważniejsze, chroniczne migreny zniknęły zupełnie. Po 63 dniach Sandra była nie do poznania. Nie tylko zewnętrznie, ale przede wszystkim na poziomie swojej fundamentalnej energii. Pomiary spójności serca i aktywności mózgu pokazywały zupełnie inne wzorce niż na początku. Inne, zdecydowanie. Zwyczajna kobieta, którą byłam, nie zniknęła dzięki wysiłkowi czy nabyciu nowych umiejętności, wyjaśnia Sandra. Roztworzyła się, gdy uświadomiłam sobie, że moja zwyczajność to tylko neurologiczny program, a nie moja prawdziwa istota. Sar piąty. Pięcioetapowy protokół transformacji kobiecej opracowany na podstawie nauk Joe Dispenzy i zoptymalizowany pod kątem unikalnej neurobiologii kobiet, ten pięcioetapowy protokół tworzy systematyczną ścieżkę od zwyczajnej do wyjątkowej. Etap 1. Przerwanie chemiczno-emocjonalnego wzorca. Transformacja zaczyna się od świadomego rozpoznania automatycznych stanów emocjonalnych, które definiują Twoją obecną tożsamość. Jak to wdrożyć?
Poświęć 15 minut dziennie na skanowanie ciała w poszukiwaniu emocji. Usiądź prosto, ale swobodnie. Oddychaj głęboko, stosując schemat 5-5-5. Wdech 5 sekund, pauza 5 sekund, wydech 5 sekund. Skanuj swoje ciało od głowy do stóp, identyfikując miejsca, gdzie tkwią znajome emocje jako fizyczne odczucia. Obserwuj bez osądzania. W związkach oznacza to obserwowanie, jak automatycznie kurczysz się emocjonalnie w pewnych interakcjach. W karierze rozpoznawanie, jak uczucie nieodpowiedniości pojawia się jeszcze zanim spróbujesz czegoś nowego. W kwestii zdrowia zauważanie, jak niektóre myśli natychmiast zmieniają twój stan fizyczny. Jedna z uczestniczek odkryła, że za każdym razem, gdy myślała o wyrażeniu się twórczo, w jej splocie słonecznym pojawiało się uczucie ciężaru. To rozpoznanie pozwoliło jej przerwać ten schemat, zanim uruchomiła się cała kaskada samocenzury. Etap 2. Rekalibracja układu nerwowego. Poprzez spójność serca badania pokazują, że gdy serce pracuje w spójnym rytmie, uczy mózg bardziej uporządkowanych stanów, tworząc neurologiczną podstawę transformacji. Jak to wdrożyć? Praktykuj medytację spójności kobiecej przez 22 minuty dziennie. Usiądź wygodnie. Połóż dłoń na sercu. Oddychaj głęboko, kierując oddech do serca, według schematu 6-6, wdech 6 sekund, wydech 6 sekund. Podczas oddychania wywołuj szczerze pozytywne emocje, takie jak wdzięczność, współczucie czy podziw. Wyobraź sobie, że ta emocja rozchodzi się jak światło z serca na całe ciało. W związkach wykorzystuj tę spójność przed trudnymi interakcjami, aby pozostać skupioną na swojej wysokiej częstotliwości. W karierze uzyskuj ten stan przed ważnymi decyzjami, aby połączyć się z mądrością wykraczającą poza analityczne myślenie. W kwestii zdrowia stosuj ją, aby nawiązać świadomą komunikację między umysłem a ciałem. Pewna lekarka po 6 tygodniach tej praktyki zauważyła, że jej intuicja diagnostyczna znacznie się rozwinęła, pozwalając jej na identyfikację schorzeń, których nie wykrywały konwencjonalne badania. Etap 3. Dostęp do pola kwantowego poprzez kwantowy próg. Ten etap polega na przekroczeniu identyfikacji z ciałem, osobowością i czasem, na uzyskaniu dostępu do tego, co Dispenza nazywa polem zunifikowanym, gdzie nowe możliwości istnieją jako potencjały kwantowe. Jak to wdrożyć? Praktykuj medytację przestrzeni kwantowej przez 30 minut dziennie. Siedząc z idealnie wyprostowanymi plecami, stosuj głęboki oddech przeponowy. 7-0-7, wdech 7 sekund, wydech 7 sekund, bez przerwy. Stopniowo rozszerzaj swoją uwagę.
poza granice ciała. Skup się na przestrzeni między myślami i wokół nich. Pozostań w tym rozszerzonym stanie, zachowując pełną klarowność umysłu. W związkach wykorzystuj to, aby przekraczać reaktywne wzorce i uzyskiwać odpowiedzi wykraczające poza twoje rodzinne programowanie. W karierze stosuj przed pracą twórczą, aby uzyskać dostęp do pomysłów wykraczających poza liniowe myślenie. W kwestii zdrowia kieruj tę rozszerzoną świadomość do konkretnych obszarów, które wymagają regeneracji. Artystka, która wdrożyła tę praktykę, opowiedziała, że zaczęła odbierać całkowicie ukształtowane koncepcje artystyczne w stanie punktu zerowego, co doprowadziło do powstania serii prac, które zmieniły jej karierę. Size etap 4. Aktywna reprogramowanie poprzez jedność umysłu i serca. Ten etap łączy klarowność kory przedczołowej z wzmocnionym polem elektromagnetycznym serca, aby przekazać spójną intencję do pola kwantowego. Jak to wdrożyć? Praktykuj zintegrowany protokół manifestacji przez 25 minut dziennie, na zmianę siedząc i stojąc. Po osiągnięciu spójności serca utrzymuj równomiernie podzieloną uwagę między sercem a środkiem czoła, trzecim okiem. Sformułuj jasno swoją intencję, jednocześnie wywołując podwyższoną emocję wdzięczności, tak jakbyś już osiągnęła pożądany rezultat. W związkach wizualizuj konkretne interakcje, odczuwając emocje pożądanego rezultatu, jakby już się wydarzył. W karierze wcielaj w życie wibracyjny stan sukcesu przed znaczącymi wydarzeniami. W kwestii zdrowia celowo programuj nowe stany fizyczne, odczuwając radość pełnej witalności. Pewna przedsiębiorczyni wykorzystała tę technikę, wizualizując swoją firmę mającą wpływ na tysiące ludzi, odczuwając głęboką wdzięczność za ten wpływ. W ciągu 59 dni niespodziewana okazja pomnożyła jej zasięg na skalę globalną. W etap 5. Spójne wcielanie w życie nowej kwantowej tożsamości. Ostateczna transformacja następuje, gdy konsekwentnie działasz zgodnie ze swoją nową energetyczną tożsamością, niezależnie od zewnętrznych dowodów. Jak to wdrożyć? Praktykuj technikę ucieleśnienia wyjątkowej kobiety przez 15 minut dziennie. Stań, stopy na szerokości bioder. Oddychaj swobodnie, poruszając się intuicyjnie, pozwalając ciału wyrażać energię twojej rozszerzonej tożsamości. Wypowiadaj afirmacje w czasie teraźniejszym, odczuwając ich fizyczną rezonans. W ciągu dnia wprowadzaj momenty kwantowego wyrównania, 60-sekundowe przerwy.
w których świadomie wyrównujesz się ze swoją rozszerzoną tożsamością, zanim wejdziesz w nowe sytuacje. W związkach ucieleśniaj cechy kobiety, którą się stajesz w każdej interakcji. W karierze emanuj energetyczną obecnością swojego przyszłego sukcesu na spotkaniach i podczas podejmowania decyzji. W kwestii zdrowia poruszaj się, oddychaj i zamieszkuj swoje ciało jako żywotną i promieniejącą wersję, którą manifestujesz. Nauczycielka, która wdrożyła tę praktykę, opowiedziała, że po 30 dniach jej uczniowie zaczęli reagować na nią w zupełnie inny sposób, bez żadnych zmian w jej metodach nauczania. Zmieniła się tylko jej wibracyjna częstotliwość. Wersji szóste. Pokonując specyficzne kobiece opory. Droga transformacji nieuchronnie napotyka na opór, nie tylko psychologiczny, ale i biochemiczny. Oto trzy najczęstsze opory, z którymi zmagają się kobiety w tym procesie i jak je przekształcić. W katalizatory czuł opór jednej, paradoks troski. Kobiety często doświadczają poczucia winy, gdy priorytetem staje się ich rozwój osobisty, interpretując dbanie o siebie jako egoizm. To nie tylko kulturowe uwarunkowanie, ale również wzorzec neurologiczny, w którym mózg kobiety uwalnia oksytocynę, hormon więzi, w odpowiedzi na samozaparcie się. Gdy pojawi się ten opór, zastosuj technikę remodelowania troski. Połóż jedną dłoń na sercu, a drugą na brzuchu. Oddychaj głęboko, afirmując w myślach: mój rozwój osobisty jest największym darem, jaki mogę ofiarować tym, których kocham. Kiedy podnoszę swoją częstotliwość, podnoszę wszystkich wokół mnie. Wizualizuj swój rozwój osobisty jako rozchodzące się fale, które przynoszą korzyści wszystkim w twoim życiu. Twój mózg jest zaprogramowany na opór, ponieważ samozaparcie było nagradzane w twojej osobistej i zbiorowej historii jako kobiety. Uświadom sobie, że jest to wzorzec neurologiczny, a nie prawda. Opór Jegel 2. Zespół oszusta kwantowego. Kiedy zaczniesz doświadczać rozszerzonych stanów świadomości i przyspieszonych manifestacji, twój mózg będzie produkował fale wątpliwości. To, co nazywam zespołem oszusta kwantowego, będziesz kwestionować, czy robisz to poprawnie, czy tylko wyobrażasz sobie wyniki. To nie jest osobista słabość, ale naturalna odpowiedź neurologiczna, gdy mózg napotyka stany świadomości, które wykraczają poza jego znane parametry działania. Twój układ nerwowy dosłownie próbuje ściągnąć cię z powrotem do znanego. Gdy pojawi się ten opór, użyj praktyki zakotwiczania kwantowego. Połóż obie dłonie na udach, dłońmi skierowanymi w dół. Oddychaj głęboko, afirmując: rozpoznaję tę wątpliwość jako neurologiczną odpowiedź na ekspansję. To nie jest moja prawda. Wybieram zakotwiczenie w pewności pola zunifikowanego.
Poczuj, jak dosłownie zakorzeniasz swoją rozszerzoną energię poprzez ciało fizyczne. Opór, 3. Rekalibracja hormonalna i fizyczna. W dniach 25-40 protokołu wiele kobiet doświadcza intensywnych zmian fizycznych, wahań energii, zmian w cyklu menstruacyjnym, zmian apetytu lub nawet tymczasowego nasilenia objawów. Dzieje się tak, ponieważ twoja chemia ciała dosłownie reorganizuje się, aby dostosować się do twojego nowego energetycznego podpisu. To nie jest znak regresji, ale dowód na to, że głęboka transformacja zachodzi na najbardziej fundamentalnym poziomie komórkowym. Twoje wzorce hormonalne rekalibrą się, aby dostosować się do twojej pojawiającej się tożsamości. Gdy pojawi się ten opór, wdroż protokół integracji fizycznej. Połóż się z wyrównanym kręgosłupem na powierzchni. Połóż jedną dłoń na dolnej części brzucha. Oddychaj głęboko, wizualizując złotą światłość przepływającą przez twój układ hormonalny, harmonizującą i równoważącą go. Afirmuj. Przyjmuję tę fizyczną rekalibrację jako dowód mojej transformacji. Ufam wrodzonemu rozumowi mojego ciała, aby zintegrować moją nową częstotliwość. Dyskomfort podczas transformacji nie jest porażką. To biochemiczny dowód na to, że rozbierasz stare wzorce, aby zintegrować nowe. To właśnie w tych fazach pozornie oporu zachodzą najgłębsze zmiany. 7. Nowa rzeczywistość niezwykłej kobiety. Kiedy ukończysz 63 dni tego protokołu, pojawisz się w fundamentalnie innej rzeczywistości. Nie tylko metaforycznie, ale dosłownie pod względem neurofizjologicznego doświadczenia świata. Twój podstawowy stan energetyczny ulegnie zmianie. Obudzasz się naturalnie w stanie, do którego wcześniej mogłaś uzyskać dostęp tylko poprzez długotrwałą medytację. Jasność umysłu staje się twoim stanem standardowym. Uczucia napięcia, ciężaru i gęstości, które wcześniej uważałaś za normalne, zastępowane są wszechogarniającą lekkością, którą odczuwasz jako dosłowną przestrzeń wewnątrz swojego ciała. W twoich relacjach ludzie, którzy wcześniej wywoływali intensywne reakcje, wydają się teraz spotykać inną wersję ciebie, ponieważ nią jesteś. Twój fundamentalnie zmieniony energetyczny podpis już nie rezonuje z poprzednimi dysfunkcyjnymi wzorcami. Trudne rozmowy płyną z zaskakującą łatwością. Zaczniesz zauważać zjawisko, które Dispenza nazywa magnetyzmem kwantowym. Osoby dopasowane do twojej nowej częstotliwości pojawiają się nieoczekiwanie w twoim życiu. W twojej karierze i celu walka zastępowana jest niezwykłą synchronizacją.
Okazje, które idealnie pasują do Twoich unikalnych talentów, pojawiają się z pozoru znikąd. Decyzje stają się jasne nie poprzez wyczerpującą analizę, ale poprzez głęboką, intuicyjną pewność. Twoja zdolność do manifestowania określonych rezultatów rozszerza się wykładniczo nie poprzez kontrolę, ale poprzez dopasowanie do pola kwantowego. W Twoim zdrowiu i witalności doświadczasz tego, co potwierdzają badania z zakresu psychoneuroimmunologii. Mierzalne zmiany w markerach zapalnych, wzrost funkcji immunologicznej i naturalna optymalizacja hormonalna. Energia komórkowa, mierzona przez mitochondrialną produkcję ATP, wykazuje znaczny wzrost. Schorzenia, które lekarze uznali za będziesz musiała z tym żyć, często zmniejszają się lub całkowicie znikają. W pierwszych 21 dniach zauważysz subtelne zmiany w jasności umysłu i stanach emocjonalnych. W dniach 22-42 transformacje w Twoich interakcjach i relacjach staną się oczywiste. W dniach 43-63 namacalne manifestacje w fizycznej rzeczywistości zaczną się krystalizować. To, co kobiety najczęściej zgłaszają, to jednak nie tylko okolicznościowe zmiany, ale ponowne połączenie się z tym, co mogą opisać tylko jako ich prawdziwe ja. Tak jakby powróciły do istoty, która zawsze była obecna, ale była zaciemniana przez ograniczające uwarunkowania i programowanie. 8. Bezpośrednie wdrażanie i aktywacja. Podsumujmy tę transformacyjną podróż w formule TWORZIR, akronimie, który oddaje istotę tego protokołu przeznaczonego specjalnie dla kobiet. Trwałe połączenie serca. Zsynchronizuj swój mózg i serce, aby wzmocnić swoje pole elektromagnetyczne. Wyraźne rozpoznawanie wzorców. Zidentyfikuj automatyczne stany emocjonalne, które tworzą Twoją obecną tożsamość. Odpowiednia intencja. Połącz jasność umysłu z podniesieniem emocjonalnym, aby komunikować się z polem kwantowym. Rzucanie znanego. Świadomie uwolnij się od swojej znajomej tożsamości, aby umożliwić pojawienie się nowego. Zakotwiczona rezonans. Ucieleśnij fizycznie wibracyjną częstotliwość kobiety, którą się stajesz, aby natychmiast wdrożyć w ciągu najbliższych 24 godzin. Rozpocznij od 8-minutowego protokołu aktywacji kobiecej. 3 minuty oddychania zgodnego z rytmem serca. Wdech na 5, wydech na 5, skupiając uwagę na sercu. 3 minuty żywej wizualizacji swojego dnia płynącego w idealnej harmonii z Twoją rozszerzoną tożsamością.
2 minuty intuicyjnego ruchu, głośno powtarzając: jestem kwantową architektką swojej rzeczywistości. Moje ciało, umysł i serce są zjednoczone w spójnej częstotliwości. Ta praktyka nie jest opcjonalna. Jeśli szukasz autentycznej transformacji, neurobiologia jednoznacznie dowodzi, że za każdym razem, gdy generujesz podwyższone stany emocjonalne, niezależnie od okoliczności zewnętrznych, dosłownie przeprogramowujesz swój mózg, aby rozpoznawał te stany jako swoją nową linię bazową. To, co naprawdę odróżnia kobiety wyjątkowe od przeciętnych, to nie to, co robią na zewnątrz, ale ich zdolność do nieustannego przebywania w podwyższonych stanach, niezależnie od okoliczności. Nie jesteś swoimi przeszłymi uwarunkowaniami, nie jesteś swoimi postrzeganymi ograniczeniami, nie jesteś swoją historią genetyczną. Jesteś kwantową istotą żeńską, z wrodzoną neurobiologiczną zdolnością do kompletnego przepisania swojej rzeczywistości poprzez skupioną moc swojej świadomości. Kwantowy próg, o którym wspomniałam na początku, jest dostępny dla ciebie już teraz. Jedyny moment, aby uzyskać do niego dostęp, to teraz. Jedyne pytanie, które pozostaje, brzmi: którą wersję siebie zdecydujesz się aktywować w ciągu najbliższych 24 godzin?